Jo, siemanko, z tej strony Kamik. Dzisiaj sobie nagrywamy, jak otwieramy taką mapę, zapomniałem, wydarzenia specjalne. Bierz, nie wiem, co to za mapka, ale sobie ją odbierzemy. Jaka ona jest? Gratulacje, możesz odblokować wydarzenie. No, mogę odblokować. Dobra. I jeszcze mam tutaj Big Boxa i Mega Boxa. Więc zaczynajmy. Zostawcie też dwa łapki w górę też i subskrypcję z dzwoneczkiem. No bo ten odcinek będzie od razu po tym drugim dodany. Więc tyle samo łapeczek. Wejdźcie, proszę. I też zostawcie łapeczkę. Więc zaczynajmy. Najpierw odbierzemy sobie to. Brawo, walka z bossem to jest. Aha, teraz. Uwaga, Big Box. Pum. I uwaga. Trzy. I obstawiajcie, łapeczka w górę. Jest! Co? Co będzie? Teraz co będzie? Jest! Brawo, Rosę mamy. No i teraz sobie otworzymy. Teraz sobie otworzymy oczywiście Mega Boxa. Uwaga, łapeczka w górę, szybko, szybko. Subskrypcja z dzwoneczkiem, klikajcie, klikajcie tam na dole. I niestety, ale przynajmniej z Big Boxa dropło, więc dobrze. Teraz do El Primo 20. Do Nity 30. Do Shelly 45. No i do Rosy 52. Niestety nam nie dropło. Do Bulla 70. Niestety nam nie dropło, ale przynajmniej z Big Boxa, więc. Dobra. Czy może zagramy jedną rundeczkę Rosy? Dobra. Bierzemy.
Time to take care of the weeds.
No i zagrajmy sobie tą mapkę duo. I gramy. Zobaczcie. Stawcie łapeczkę w górę, jak jeszcze nie zostawiliście.
Pedals to the metal!
I subskrypcję. Proszę.
Chcę dobić pod tym filmem dwa łapki w górę, bo ja od razu tak się podjarałem, że tak od razu nawet nie wrzuciłem tego odcinka, tylko od razu wbiłem do Megaboxa i nagrałem odcinek.
Ready for composting.
Więc on jest od razu dodany po tym pierwszym. Albo on będzie jutro wrzucony, albo dzisiaj wrzucę go, nie wiem. Chyba jutro go wrzucę. Tylko dzisiaj sobie nagram, bo nie mogłem się doczekać, żeby to otworzyć. Więc sobie Rosa, ja to dobra. Chodź Rosa, jesteś taka dobra przecież. No chodź. Teraz sobie to rozwalimy i weźmiemy sobie pieniądze, cubesy, no i lecimy na kogoś tam. Coś tam będzie. Chodź na kogoś, chodź. O, tam ktoś jest. Dobra, niezła walka się zapowiada. O, Carl dojechał go. Carl dojechał Barleya, no i jest. Więc, o, jeszcze 250 dodało mi 40. No to było razem 290.
Hello, hello, hello.
A to jeszcze sobie coś otworzymy. Co tu mamy? Big Boxa, dobra. Spoko Big Box. Cyk i nic. Ale i tak już dzisiaj dostałem jedną postać, więc się cieszę. Dobra. Się bardzo cieszę. To było chyba już na tyle. To był krótki odcinek. Więc żegnajcie i cześć. Albo dzisiaj dodany, albo jutro, nie wiem. Ale chyba jutro będzie. Sobie na zapas będzie. I zostawcie łapeczkę w górę. No i ja się z wami żegnam i pa.